Dobra, moi kochani, poczekajcie chwileczkę, bo ja muszę tu trochę coś, nie coś poprawić. Yy, dobrze, moi drodzy. I teraz zrobimy sobie takie czytanko, czy przelotny romans może przerodzić się w prawdziwą miłość i zobaczymy, co wyjdzie, moje dro- drogie i moi drodzy, w kartach, tak? Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Moi drodzy, poczekajcie chwileczkę, dobrze? No, sześć kart e, wielkich arkan mi wypadło. Dobrze, moi kochani, ale pomijając wielkie arkana, e, już Wam mówię. E, tak, jak najbardziej e, przelotny romans. By, są takie, e, były już takie przypadki. Tak, jest to możliwe. Przelotny romans może przerodzić się jak najbardziej w prawdziwą miłość. I mm, te dwie osoby mogą ze sobą być na stałe. Ale moi drodzy, nie czarujmy się, nie zawsze tak jest. Może tak być i są takie przypadki, ale nie zawsze. Bo nieraz jest tak, że ten przelotny romans właśnie jest tak, że, że jedna osoba, bo taki romans może trwać tam, no nie wiem, powiedzmy z tydzień, dwa, ale powiem Wam tak, że mm, jedna osoba może się tak zaangażować, że później jak ta druga osoba odejdzie, bo y, może być w związku, tak, może jest y, mężatką tego, lub też no, jest facet, który jest żonaty, tak, i mm, mówi tej kobiecie, że no nie zostawi rodziny, yy, bo ch- chciał tylko przelotny romans, bo tylko taki seks niezobowiązujący, a właśnie ta kobieta się zaangażuje lub też odwrotnie, lub facet mo- może się zaangażować, tak?
I to później takie, mm, takie rozgoryczenie, taki ból i bardzo źle to znosi, to rozstanie i tak dalej, więc, więc lepiej, ja to już od zawsze mówię, że takie, w takie romanse to lepiej się nie pchać, jeżeli tam kobiecie czy tam facetowi zależy tylko yy, na seksie nie zobowiązuje. Nie pchać się w takie rzeczy. Mo-, takie jest moje zdanie. Lepiej to poznać taką osobę, z którą wiemy, będziemy tam po jakimś czasie pewni, że ta osoba jest nas warta i że z nią chcemy spędzić resztę życia naszego, tak? I że musimy być pewni, że no nigdy żadnej osoby nie jest się pewnym, czy ona po ślubie nie będzie zdradzała, ale musi być, musi być to zaufanie do tej drugiej osoby, tak? A w takie romanse lepiej się jest nie pchać, bo to później może źle to dla nas, może źle się to skończyć, może źle to wyjść. A po co mamy cierpieć, tak? Dobrze, moje serduszka. To tyle. Pa!